Start.
Idzie sobie dziewczynka na dworze pusto, nawet słońce nie świeci. Tak, kogoś spotkać, myśli sobie dziewczynka. Chciałam kogoś spotkać. I tam dalej idzie.
A czym dalej?
Kap, kap. I tak spotkała dziewczynka D. Pobawili się
Chodź ze mną.
aż do domu.
Mm, bardzo dobrze, to dalej. Cicho.
Zawrosę.
Deszcz już, już miał się wśliznąć za
Mały zawrosę, ale wrosy są małe i nie wpuściły do, do środka.
deszczu do środka. Hmm? Skrzyp, skrzyp.
I za parasol leżało pan.
Och, to ty, dziewczynko.
Oj, to ty?
Ale nie odwracaj się, bo nie słychać, musisz odwrócić.
Oj, sobie de. Oj,
Czy to ty, dziewczynko, to ty, pyta deszcz, a idźże, powiedział do deszczu pan z parasolem i otarł rękawem kapkę z nosa. Hmm? Biega deszcz.
Od parasola do parasola. Gdzie jesteś, dziewczynka? To jesteś.
Gdzie jesteś? Bardzo dobrze. Mm, następna strona.
Ej!
Smutno.
Jesteś.
Nikt nie chce go znać, pszczoła go nie lubi.
Ona nie lubi.
Szuka deszcz dziewczynki na podwórku. Ko, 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 zagarnia kura kurczęta do kurnika.
Do kurnika.
Kotek chowa się do sieni. Cicho.
Kotek chowa się do sieni. Wielki pies,
Nie widziałeś.
dziewczynka.
Ty wielki,
Pies, ty wielki pies.
ty wielki psie. Pies, wielki pies jest widocznie.
Kis.
Cicho.
Kap, kap, jest. Deszczu, deszczu. Deszczu, deszczu.
Wskazuje dziewczynka. Wiesz coś, mama wyłączy, bo już mi się pamięć kończy. Zaraz poczekasz chwilę, będziemy